Byli, byli w związku, każdy może sobie robić, co tam chce i tak dalej, nie mnie to oceniać za swoje, tego przepłakała tam rok czasu po, po tych wszystkich kurwa live'ach i tak dalej. Wszystko było okej, no ale teraz weszła, weszła znowu jej depresja na głowę po tym wszystkim, co powychodziło, dużo niemiłych komentarzy dostawała. Wróciła do domu, kazałem jej wrócić do swojej mamy do domu, tam ma całą swoją rodzinę, siostrę malutką, którą się opiekuje. I co, i co? Nie, nie chcę, nie, nie chcę, ciężki jest to dla mnie temat,
Znaczy jest jedna rzecz, której ja kompletnie nie rozumiem, bo z tego co pamiętam, to Natan Marcoń tam zasugerował, a właściwie to nawet nie zasugerował, chyba wprost powiedział, że dziewczyna tańczyła sobie u Józefa Bratana na tych live'ach, gdzie jakieś dziewczyny były w bikini, czy właśnie w stroju kąpielowym. Ja nie pamiętam, bo ja tego live'a nie oglądałem, gdzieś tam kiedyś parę skrótów widziałem. Mm. To o to chodzi, że ona była wtedy w związku z Bratanem? Czy jak? Bo nie kumam tego wątku z tym filmem i tańcami jakimiś.
ale już, już chcę powiedzieć to tak bardziej, żebym zrozumiał. Zaraz, dobra?
No widać, że to jest ciężki temat dla ciebie zdecydowanie, Denis. Natomiast y, udzieliłeś tego wywiadu.
Nie, zaraz powiem dokładnie, o co chodzi, bo to jest, to jest ciężki temat.
Okej.
Także mów, bo głupia sytuacja.
Okay. <laughs> Dobrze, typij. Natomiast tak, faktycznie udzieliłeś wywiadu na M M A kropka P L, gdzie opowiedziałeś o tej sytuacji, ale po słowach Natana ty tutaj kompletnie wybuchnąłeś.
<clears throat> Chuj w tego Natana. Natan zaczął wyprowadzić całą atmosferę. Także już powiem, o co chodzi. Tak, moja dziewczyna chciała popełnić samobójstwo. Chuj w to.
Dobra, na spokojnie,
O kurwa, tam grubo jest, tak szczerze.
Denis. Chwila dla Denisa. Widzimy, że temat jest naprawdę mocny, a tutaj faktycznie to, co piszecie na czacie, to cały czas piszecie o tym małolacie K dwa. Ale widzimy naprawdę mocne emocje, więc poczekajmy chwilkę.
Proszę powiedzieć za mnie, co?
Nie wiem, co mam powiedzieć za ciebie, stary. Chwila dla Denisa, panie i panowie, w ten sposób dał, dlatego w taki sposób były przedstawione.
I, i, i tak dalej, ale patrzcie. Abstrahując od tego, co powiedział, co powiedział Natan, bo ja uważam szczerze, osobiście, że Natan nie powiedział niczego złego. Jeżeli Natan powiedział prawdę, że ona tańczyła yy, na live'ie u Bratana, to nie powiedział nic złego, powiedział prawdę. I ja uważam, że to jest okej. Uważam, że Natan nie powinien obrywać w tym momencie za powiedzenie czegoś takiego. Dziewczyna publicznie zgodziła się wystąpić. Ktoś powiedział o tym, że publicznie wystąpiła. Koniec, kropka. Tam nie ma nic złego, uważam. Ale jeżeli chodzi o tego K dwa, Tu już jest problem. No bo wiecie, to nie ma się z czego śmiać. To nie ma się z czego śmiać, jeżeli yy, ktoś sobie, wst- bo to wiesz, wyobraź sobie, yy, możesz kogoś nie lubić, ale spróbuj się postawić w tym momencie w jego skórze. Wyobraź sobie, jak ty byś się poczuł, gdyby ktoś wstawił filmik, w którym insynuuje, a w sumie nie insynuuje, a wprost mówi, że twoja dziewczyna ciągnie mu pałę w momencie, w którym jest to zupełnie inna osoba. Wiesz, no to jest w tym momencie zrobienie dziwki, zrobienie dziwki z twojej kobiety, nie? No rozumiesz? Więc akurat to jest skurwiałe, jeżeli gość sobie wstawił randomowy film i... Bo wiesz, patrz, on mo... możesz nie lubić Denisa na przykład, nie? Ja uważam, że jak kogoś nie lubisz, to celujesz w niego. Czyli możesz nie lubić Denisa, on może nawet go nienawidzić, ale uderzanie w jego dziewczynę i robienie, ro, robienie jakichś takich akcji jest totalnie skurwiałe. Debilu, Natan powiedział, że jego dziewczyna to eskortka. No okej, no to, no to, to, to mi umknęło, no nie pamiętam dokładnie tego. Pamiętam tylko tyle, że powiedział, że, na, że u Józefa występowała. No, no, no okej, no, no spoko, no może tak powiedział. Natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ten filmik z Małolatem, jeżeli faktycznie to była inna laska, no to dla mnie to jest totalnie skurwiała akcja. To trzeba być naprawdę totalną szmatą życiową, żeby, żeby w ten sposób kogoś pomawiać. Ja jestem, ja jestem totalnym, kurwa, przeciwnikiem pomówień w tych freak fightach. Uważam, że to jest już, kurwa, krok za daleko, żeby próbować takie, takie rzeczy, takie rzeczy wmawiać, no to jest to skurwysyństwo.
Moi drodzy, Denis powiedział mi tutaj naprawdę bardzo mocne rzeczy. Mam naprawdę to wszystko przekazać? No tutaj sytuacja poszła już
Gdyby była to ta sama dziewczyna, to myślę, że spoko jest takie coś wyciągać. Nie, wtedy też nie jest okej, bo pewne rzeczy powinniśmy zachować dla siebie, natomiast wtedy mógłbym mieć do tego jakąkolwiek tolerancję, a w momencie, w którym coś jest kompletną nieprawdą, no to nie mam żadnej tolerancji do czegoś takiego osobiście. Wiesz, wyzywać się można od najgorszych, od śmieci, od kurew, od szmat, od dziwek, od cweli. Ja nie mam z tym problemu. Jak się dwójka mężczyzn czy dwójka ludzi ogólnie ze sobą wyzywa, to spoko, niech się wyzywają. Ale wpierdalanie w to cudzej matki, czy wpierdalanie w to cudzej dziewczyny i y, insynuowanie pewnych rzeczy, to już nie jest okej.
już naprawdę tak mocno, nie wiem, czy słyszeliście słowa Denisa. Denis, mi jest ciężko w ogóle powtórzyć, bo mówisz te rzeczy, więc myślę, że spokojnie złap sobie trzy oddechy. Natomiast no, według słów Denisa Małolat K dwa doprowadził do bardzo złej sytuacji, w której zagrożone jest życie nie tylko partnerki Denisa, ale również i dziecka. Tak więc no, widzimy tutaj ogromne emocje i myślę, że poczekajmy chwilę, żebyś
Bo to była Nikieta, to byś nawyzywał, a że to Troglodyta się popłakał, to już ci go szkoda. Ale mi w tej sytuacji nie jest szkoda Denisa. Mi w tej sytuacji jest szkoda dziewczyny, jeżeli została pomówiona o to, że jakiemuś gościowi pałę ciągnęła, będąc w związku. Mi szkoda dziewczyny tej.
spokojnie sobie mógł do tego tematu przejść.
Nie, nic nie chcę więcej dodać, nie będę tutaj się, kurwa, jak baba, jak baba się rozklejał. <laughs> Nie taki jestem. Ale niech po prostu wie, że ja od tego umywam ręce, zajęła się tym rodzina
Nie wiem, czemu on mówi, że nie będzie się jak baba rozklejał, skoro no w sumie się już rozkleił. Ja, ja tak ja autentycznie nie uważam, że płacz u mężczyzny jest czymś niedopuszczalnym i że Sigma tak nie robi. Dla przykładu, jak mi babcia umarła dwa lata temu, to też płakałem. Co prawda nie publicznie, bo, bo po co, ale płakałem i dla mnie nie ma w tym nic złego. No, uważam, że jako ludzie mamy pewne emocje, a nawet wyrzucenie tych emocji nam pomaga.
mojej kobiety. I po prostu, wiesz, są rzeczy, gdyby to był normalny chłop, takie rzeczy by nie gadał, a szczególnie kłamstw. Yy, gdyby to nie była kurwa, gdyby to nie była kurwa, ten Małolat K dwa, jeszcze bym to mógł zatrzymać. Ale jest to, jest to zwykła kurwa, jest to zwykły frajer, więc ja od tego umywam ręce. Sprawy wzięła jej matka. A to są normalni ludzie z dobrego domu. Skrzywdzili, skrzywdził jej dziecko. Każdy ją kurwa wytyka palcami. Dziewczyna chciała popełnić samobójstwo. Także chuj mu w ryj i tyle. Koniec tematu.
Tak więc
Może lepiej jak to opiszę na swoim Instagramie, bo ja się do takich spraw nie nadaję i tyle.
myślę, że bardzo konkretnie przekazałeś wszystkie informacje. Tak więc sprawa z małolatem K dwa, o którym piszecie na czacie, jest wyjaśniona. Myślę, że to jest wyjątkowo za grube, jeśli chodzi na dymy
Widzowie, ja powtarzam raz jeszcze, ja nie ogarnąłem tego, że Natan powiedział na temat dziewczyny yy, Denisa, że jest eskortką. Powiedziałem jedynie, bo powtórzę to raz jeszcze, że jeżeli powiedział, że jego dziewczyna występowała publicznie u, na live'ie u Bratana, to nie ma nic złego w tym w powiedzeniu czegoś takiego. A jeżeli chodzi o bycie eskortką i tak dalej, nie wiem, czy jakie słowa padły. I ja, ja, ja nie wiem, kim jest ta dziewczyna przede wszystkim. Nie mam pojęcia, kurwa, no. Ja nawet jej twarzy, kurwa, nie widziałem.
do osób, które piszą o telefonie do małolata, szczególnie w takiej sytuacji. Nawet jak, no jak na nasze tutaj możliwości, które widzieliście na programach. Moi drodzy, to może podsumowując dla osób, które weszły teraz, Amadeusz Ferrari wciąż nie wie, czy zawalczy, natomiast chce jutro podjąć ostateczną decyzję.